Ranking jedzenia, które nie istnieje. Ja nie jem w ogóle płatków, więc dajmy to na dziesiąte miejsce. Uważam, że to jest szajs. Pistacjowe Kinder Jajko. O, to jest mocny zawodnik. Kocham smak pistacjowy, ale tej firmy tam Jaffa Cakes nie lubię, więc fuj, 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 fuj. Biscoff Pie, matko boska. Wiecie, jakie to by było słodkie? Tego by się bez kawy nie dało wypić, więc dajmy to na szóstkę, ale ogólnie mogłoby być przepyszne. To bezapelacyjnie przepyszne, przepyszne. Milky Bar Ice Cream. To mogłoby być dobre, na przykład y, te lody Monte, one są przepyszne. Kinder Bueno z dżemem truskawkowym? Nie, fuj, dżem w wafelku, szanujmy się. Kinder Chocolate White. Dobra, lubię białą czekoladę. Big Mac in a can. Nigdy w życiu. Fuj, Big Mac jest okropny. I miętowa Coca-Cola zero cukru. Zero, zero cukru mi, nie, nie smakują mi napoje zero cukru.